No dzień dobry, przyjechała do nas. Zobaczymy, czy ja ciebie mogę tak wziąć, kochana. Taka niuńka biedna, którą ja muszę rozebrać tego kubraczka natychmiast. Cześć, kochanie. Rajka, ty wiesz, że ty masz już imię? Czy ja, koteczku, mogę do ciebie wsadzić rękę? Zaraz się przekonamy, tak? Zaraz się przekonamy. Jest nasza Rajeczka, jaka śliczna kićka, tak? Jaka śliczna, malutka. No odpocznij sobie, zaraz twoje rodzeństwo przyjdzie się z tobą witać. Zobaczysz pięknego Miłoszka. Zobaczysz, że tu nie jest tak źle. Posiedź troszkę, żebyś się tak, wiesz, oswoiła z otoczeniem, a potem cię wypuszczę. Wiesz, u mnie koteczki są wypuszczone zawsze, wiesz? Tak, kochanie, śliczna jesteś, śliczna. Jaki wzruszający kituniek. O, jak ładnie spałeś sobie. Spałeś, maleńki. O, jak koteczek ziewa. Jaki jestem piękny. Chodź do mnie, słoneczko. O, jaki jestem śliczny. A dostaniesz jedzonko, zaraz ci cioteczka da. Tak, poczekaj. Już dajemy, już, kochanie. Już, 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 czekaj, weźmiemy. O, daliśmy ci takie <clears throat> dla kocich dzidziusiów, żeby było delikatne bardzo. O, losie. No, tak malutko. Troszkę za malutko. Zaraz dodamy. Kotek głodny. Zaraz dodamy koteczkowi, bo bardzo głodny. No i co, spokój, tak? Możemy Rajkę wypuścić chyba. Hmm? Cześć, Rajka. Będziesz się sprawować? Bo zobacz, oni się sprawują ładnie jakoś. Ty też będziesz, prawda? Tobie damy tradycyjnie spokój. Widzę, że całą miseczkę zjadłaś. To ładnie. Śliczny kotek. Chodź, ja ciebie tu otworzę. O, otworzymy. I koteczek będzie mógł sobie wyjść.
A gdzie reszta bączków? Czekajcie, musimy nałożyć szybko dzidziusiowi. Doberek, dobry wieczór. Dobry wieczór, słoneczko. Jak ci jest? Jak ci tutaj? Wszyscy są dla ciebie mili? Mam nadzieję, bączuszku. Musisz wyzdrowieć, wiesz? My pójdziemy jeszcze z tym twoim uszkiem do naszej pani doktor, dobra? O, masz tu cieplutko. Fajnie. Fajnie, maleństwo. Jakie ty jesteś kochane maleństwo. Jakie ty jesteś kochaniutkie. No i co, tam masz taką wódeczkę? Ty jesteś już taki uroczy kotek. Jaki uroczy. Mam się z tobą bawić? Mam wziąć wędeczkę i się z tobą pobawić? Strasznie uroczy jesteś chłopczyk. No to co, czekaj, to weźmiemy wędeczkę, bo ty podobno lubisz bardzo. O, tak? Czekaj, pójdę po wędeczkę, kochanie. Pójdę, zobaczymy przy okazji. O, pusta klatka. Nie ma dziewczyny. Nie ma naszej dziewczynki. Czekaj. Zobaczymy, czy ty lubisz taką. Oj, wędeczkę. No, chodź. Poczekaj. Tak, co ty tu lubisz? Co ty tu, kochanie, lubisz? Hop. No zobacz, pasuje ci taka czy inna? Bo pani Marta mówiła, że lubisz taką włochatą, to zaraz znajdziemy. Tak? Znajdziemy. No dobra. Teraz mamy taką wędeczkę. Tu się popatrz, popatrz. <laughs> Tak się tutaj. No, tu, tu, tu. Tak, takie maleństwo. Maleństwo chętne do zabawy. Czy ktoś się z tobą tu będzie bawił? Coś tam się działo, nie? Takie były zabawy z Miro. Także może i będzie. Czekaj, postawimy sobie to, żeby nam było lepiej. O, i ciu. No i teraz mamy. Chodź. Tu, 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 tu chodź. Tu. No chodź. Hop.
Nie chcesz? Tu jesteś? Jaka straszna wędka. Jak kotek się może czymś takim bawić? Przecież to jest wielkie. No? Poszedł do tunelu. Tak? Jesteś tam? Jesteś? Chodź. <laughs> Och, ty piękności malutkie nasze. Nasz malutki brzydalku. Brzydalek pięknotek. Zabieramy się za obowiązki, dobra? Tobie też trzeba dać tabletkę. Tak. Dobra, mamy. Mam. Na razie jednego jego, bo Maura jest jednak o wiele bardziej kotkiem nieprzyjaznym. Więc na razie na niego padło. <laughs> Ale niedługo muszę tak robić z trzema. Cio, kochanie, zobacz, jakiego masz fajnego kolegę. On cię uczy, że nie trzeba się ludzi bać. Wy dostaniecie szansę po prostu, wiesz? Taki miesiąc. Już parę dni minęło, ostrzegam. Ale jak będziecie się tak zachowywać, to wrócicie gdzieś nie wiem gdzie. Ale nie będziemy was na siłę udamawiać. Tyle takich fajnych, zobacz, malutkich, domowych, pięknych koteczków. Chodź tu, chodź tu. No zobacz, jaki on jest ładny. Zobacz. O, jaki zły. Taki zły byłeś? Niemożliwe. Takich ładnych koteczków tyle czeka na dom. Zobacz, co lubią ludzi. Wiesz, chcą mieć po prostu inne życie, chcą być człowiekiem. A takie dzikuski jak ty, no to może nie chcą. Tak? No zobacz, nie jest tak źle. Aj, te twoje oczy. No nie bardzo, niestety. Nie bardzo widzę. Widzę, że to jest to samo. Także tobie też zaczniemy podawać. Nie ma się co obcyndalać, wiesz? Im szybciej, tym lepiej. Także przykro mi, ale wy cała trójka wymagacie po prostu do leczenia. I nie ma na co liczyć, że tak nie będzie.
Wszystkie jesteście leczone nie tak jak trzeba, za słabo i to wszystko wraca. Trzeba raz a dobrze zrobić. Jak już trafiłyście do mnie, to już będziecie niestety przeleczone bardzo dobrze. <laughs> No, nieźle, nie? Nie jest tak źle. Nie jest wcale tak źle. On już tak zaczyna chyba kojarzyć, że to nie jest nic strasznego. Wprawdzie mu to zaraz zepsuje tą opinię. O, a tam chodzi Rajka, czyli nowa nasza kiciuńka w pokoju, która dopiero się odważyła wyjść. Tam chodzi, nie wiem, czy ją widać. Dopiero się odważyła wyjść z klatki. No i przynajmniej można się jej przyjrzeć. Dobra, na razie kończymy, bo ja muszę chłopakowi podać tabletkę. W tym celu muszę ją przygotować i to będzie trochę ciężkie z nim razem, ale jakoś damy radę.
No i tak. Rajka siedzi sobie tu.
<laughs> Malutki szaleje. Malutki nasz wzruszacz. Miłoszek szaleje z piłeczką. Te łobuzy tam siedzą w tym całym schowku na różne rzeczy. Proszę, jeden i drugi. Muszę się zabierać niestety też za Maurę. Także od jutra spróbuję. Od jutra spróbuję też za Maurę się zabrać. A zobaczymy, jak się będzie zachowywała Rajka. Cześć, Rajko. Cześć, Rajko. Jak ty się będziesz zachowywała? Na razie jesteś bardzo odważna, że tu siedzisz. Naprawdę. No jaki kotek przestraszony, nawet nie patrzy na człowieka. Zobaczysz, jak ty dzisiaj będziesz szaleć, wiesz? To dzisiaj będzie niesamowite. Takie fajne. No zobaczysz. A malutek próbuje się tutaj bawić. Zaraz dostaniesz jedzonko. Wszyscy dostaniecie zaraz, chociaż nie wiem, macie tam na górze przecież. Teraz sprawdzimy, czy jest zjedzone. Czy jest zjedzone? Tak? Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop, hop.
Koteczek jest taki cudowny. Taki brzydki, że aż piękny. Mam nadzieję, że szybko znajdziesz domek, bo coś tam masz z tym uszkiem, tak, że ty chyba nie słyszysz na jedno uszko. Więc przydałaby ci się taka fajna opieka, taki fajny domek, który by ciebie kochał, wyleczył i w ogóle. Tak? Musimy zaraz tu zrobić, kochanie, kocowy balast, nie balast. Kocowy, kocowy. Ach, zapomniałam, jak się to mówi. W każdym razie rozłożę koce, żeby nie było słychać, jak kotki harcują po nocy. Tak zrobię. Wychodzi Miro przy mnie. Ten mały tutaj narobił kubkę, zresztą ładną. A Miro wychodzi przy mnie i chodzi przy mnie. To jest duży, olbrzymi krok. I okazuje się, że on ma bardzo ładne takie kółeczko na boku. Ja im zrobiłam tutaj teraz takie już zamieszanie. Takie niesamowite już tutaj się dzieją rzeczy, że on nie ma centymetra wolnego. Ale zobaczcie, chodzi też Rajka. I chodzi Miro. Mały poszedł znowu jeść, także on jest niestety z tych, co pękną, a będą jeść. Ale ja już bym nie chciała, żeby on już tyle jadł, no. I to jest już teraz zaczyna być kłopot, bo jak on się dorwie do tego jedzenia, to koniec. No nie ma już, nie ma. Tak jest, ty już pękniesz zaraz. Chcesz jedzonko? Masz. No. Dałam teraz jedzonko Miro, zobaczymy. Jedz szybko, póki ten mały ci nie zje. No. Słabo. Cio, kochanie. Przyszedłeś do mnie? Chodź, Lasieczkę. <laughs> Ten mały to jest sama radość życia. Coś tam na uszko nie słyszy. Jeszcze mu gdzieś tam harczy w oskrzelach, ale może nie w oskrzelach, tylko gdzieś w okolicach gardła. Więc to mu nic nie przeszkadza, jest po prostu samą radością życia. Rajka tam. Tylko nie widać Maury. O, proszę, jaki bojowy. <laughs> Mały bojowy. Miłoszek.
Także mają tutaj teraz po prostu wesołe miasteczko. Disneyland. <laughs> Jest szansa, że w tym się nie będą gonić jakoś wrogo, mam na myśli. Ten mały to sam nie wie, trochę by się boi, a trochę by chciał pozaczepiać. No dobra, muszą sobie radzić, coś na pewno się będzie działo w nocy, także trzymajcie kciuki, żeby mój mąż mnie nie eksmitował z domu z tymi kotami. Po to te wszystkie koce tu są rozłożone, żeby wytłumić jak najbardziej te odgłosy. O, zaczepia Rajkę. <laughs> Nie było tego pewnie widać. No ale powiem szczerze, że tak, Miro jestem zbudowana, bo no jak chodzi przy mnie, no to jest naprawdę ekstra. Rajka jest też fajna, widzę, łazi też przy mnie, nie schowała się gdzieś tam w głąb szafy. Więc jakby rokują no tak trochę, nie? A Maura jest tutaj najbardziej taka niechętna, no ale jakoś sobie też radzimy. No nic, dzień po dniu robić swoje, nie ma innego wyjścia. A one tutaj będą dawały ciotkom popis. Mały się chce bawić, chce. <laughs> Dobra. No to cóż, dobrej nocki.